No cześć.
No siemaneczko.
O, kolega tańczy. Juuu. Polecimy sobie na FOF.
Okej.
Co? Skąd? No! Ty musiałeś.
Ej, nie można tego przestawić.
Ty musiałeś. No O, myślę, że tak będzie lepiej.
Masz.
Więc tak. Weźmy sobie walkie-talkie, bo będziemy musieli...
Gadać jakoś. Na daleko.
Tutaj, nie?
Musi gdzieś.
No to jest jedyne dobre miejsce.
Chyba że to z opóźnieniem wyląduje.
O, jest.
O. No, na mnie da.
No pff.
Sorry, nie wiedziałem, że to się tak skończy.
Nie, wracasz tam.
Dobra.
Co?
O. Brat zakrzywia mi łóżko.
No, aha.
<laughs> Siema.
Stary, <laughs> pomóż mi. O! Co masz, fiolkę?
Fiolka.
Dobra, to lecimy. To nie będzie...
Wiesz, że... Dobra. Lecimy, dude. O. Dobra, ty to...
O fuck! Nie, spieprzamy stąd.
No i tu znowu te rozwidlenia.
Nie idę tam.
To teoretycznie możemy wyjść stąd, ale... I tu nic nie ma. No tak, wyjście z dołu. To nie wiem, niby można jeszcze wejść... A w sumie nie ma już gdzie. Okej. No to mamy stówkę prawie.
Ej, bo to się zbagło już. Stary, tego się już nie da. Tego się już nie da. Idealnie 100.
99.
No to mamy...
No to idziemy na jeszcze jedną planetę. Chyba że jeszcze tu speedrun. Wiemy.
Fajnie, że tą szafę żeś zbagował.
Okej.
Ładuj wszystko. O! Lecisz? Tu nic nie ma. No to super. Skoczyłeś tam już?
Nie.
To lecisz. Jest klucz. Czekaj, czekaj, bo to się źle skończy.
<laughs> Obawiam się, że jesteśmy w dupie, ale...
No bo właśnie jesteśmy.
O, dobra.
Jesteśmy tu, gdzie byliśmy.
Tylko z drugiej strony. O, skrytka chyba. Tak.
GG Bolt.
Śruba.
No! Ty mały karakanie.
Ej, to już nas stać, możemy lecieć w teorii.
No, wow.
O. Ej, a to ciekawe wyjście akurat.
<laughs> Nice, 156 mamy.
Poczekaj, ja to wywalę może, bo...
Lecimy teraz do naszych pracodawców. Dobra, to ja to lecę, nie? Dobra, i teraz będziemy mieli kwotę jaką? 237. No właśnie. No to lecimy sobie na planetę. Wiem, że mi tego nie wybaczysz,
Ale?
ale życie. Musimy się dostać do tej bazy, tylko jak to zrobić?
Miecz świetlny wyciągaj.
Tędy. Co? Let's go. Fiolki. Aha. Stary! Patrz, co mam.
Wario?
Dzwonek za 80.
Dzwon!
Za 80.
Biorę.
Bieremy to, chodź. O fuck!
Turet! Dobra, omińmy to na razie.
Ale on jest debil, on nie widzi mnie. Kostkę Rubika znalazłem. Stary, ja nie wiem.
Dobra, widzę cię.
Wracam się.
Siema.
Siema.
No to jest to miejsce, gdzie cię wtedy tamten poskromił ładnie, nie?
Dobra, chodźmy na statek, zanieśmy te rzeczy. Ej, tu jest jeszcze coś. Szkło powiększające.
O, to bierz.
Za 50 nie ma miejsca.
Dobra, ja mam.
Podliczamy, chodź.
A to możemy i tak z tej planety iść.
Żeby wiedzieć, podliczmy. No i...
O, drzwi, dobra, może... O, każdy register jeszcze tu jest za stówę. Wait, nie jestem za twoją.
O, stary! Stary, chodź, trzeba spieprzać stąd.
Nie! Nie! Już po nas.
Latarki mi padły.
<laughs> Już po nas.
Stary. Stary. Tutaj. Ciemno jak w dupie. No nie ma nic.
Tak, kurde, no i GG.
No nie. Gdzie on jest? Chodź. Nie ma go.
Na kucaka łaź, ciszej będziemy.
Musimy być cicho, bo ta gra nas słyszy. Nie! Uciekaj!
<laughs> To nie ma jak uciec.
Tutaj. Ej, mam pomysł.
Ile masz w radiu baterii?
Dużo.
Ej, zrobimy go w ciula. Wejdź na taśmociąg. Pójdziesz taśmociągiem, ja pójdę z lewej.
I masz się odzywać, tak?
No nie, i po prostu zrobimy go w dwa ognie.
Dobra.
I później gdzieś tam się spotkamy.
No.
O ile jak...
Nie ma jak.
Ja pierdzielę.
Jezu, jaki fart.
Ile to kosztuje? Wszystko?
133, dobra.
Mało. To Pro Flashlight. Pro Flash. I robimy tak. Wchodzimy, zabieramy wszystko na biegu i wychodzimy.
I wychodzimy, zanim umrzesz.
Zanim ten, nie powiem jakiego koloru kto wyjdzie. Wchodzimy. I wychodzi. Za ciemno. Dobra, wbijamy, dawaj.
Jak jasno.
Wbijamy. Spierdzielamy.
Biegnij!
<laughs> O, o. Jesteś dobry, już się bałem.
Stary, przed tym nie ma jak się schronić. Poszło na prawo. Po prawej już.
Ciii. Uciekł. Tam jest. Ej, stary, bo jest problem.
No co jest?
Nic tu nie ma.
Coś ty wszedł. Stary pod nami.
Dobra, chodź. Nie ma nic. Co to jest? O, o. On chodzi, jak my nie patrzymy. Ale on za tobą chodzi. Patrz.
No to wyłaź, to wyłazimy stąd. Stary, uciekaj stąd. Ja już nie żyję.
Jak nie żyjesz? Co ja mam teraz robić? Mamy jeden dzień. Trzeba to zrobić. Ile mamy?
Record player.
164.
No i to ja mam wrażenie.
To dobrze miałeś wrażenie.
Może się wróćmy do głównego?
Czemu?
Dobra, do głównego może spróbujmy.
Czajnik, czajnik.
To ty idź zanieś, ja poczekam przy wejściu.
Dobra, bądź w kontakcie. 213.
No idziesz?
Już się zesrałem.
Ej, w ogóle mamy...
One night with the meat.
<laughs> Mamy w ogóle 213 złomu.
Co? No to potrzebujemy jeszcze czegoś jednego i możemy wracać. Gorzej.
Po co żeś tu przyszedł? Jest! Ryba.
Lecimy z rybką na obiad. <laughs>
244.
Widzisz, tepło mnie.
Łatwo. Idziemy do Company Building.
Nie skacz, proszę.
Doskoczę!
Nie!
<laughs>
Doskoczyłem. Dobra, pierw zobaczmy, ile wzięliśmy może, a nie.
Nie, no to i tak nie ma znaczenia. 44, no to nie ma różnicy.
Ale klucz zostaw.
Dobra, weź z tego. No już nie weźmiesz.
No nie mogę, ty musisz. Dobra.
Cóż.
241.
No dobra. Udało nam się. Ledwo. I uwaga. Jest.
Ile?
Teraz będzie 300 ileś.
A ile trzeba teraz?
No nie.
<laughs> Fajna końcówka.
Ja myślę, że to już w następnym odcinku. Dobra, a jak tam ulepszenie do radara? Nie mamy już go. Ale mamy extension loud.
A ma statek? Coś jest ciekawego?
To mamy ewentualnie ten. Loudhorn, Signal Translator. Nie, to się będziemy bawić tam w tym następnym odcinku. Dobra, to by było na tyle w tym odcinku. Żegnamy się i pa.
Siema.